Porozmawiajmy dzisiaj o pentatonice. Wiele razy spotkałem się z tym, że ktoś uważa, że zna pentatonikę, bo zna ten e, oto znany schemat. I oczywiście ten schemat to jest pentatonika, ale to jest tylko jeden z wielu schematów pentatoniki. Nie jest to cała pentatonika. Jeśli też popełniasz ten błąd, no to cierpi na tym twoja improwizacja, twoje solówki i w tym filmie pokażę ci, czym naprawdę jest pentatonika. Myślę, że będzie bardzo pomocne. Jeśli film się spodoba, będę wdzięczny, jeśli dasz kciuka w górę, skomentujesz poniżej, subskrybujesz kanał. Ja się nazywam Szymon Zajfer z Kwadrans dla Gitary kropka p l i przejdźmy już do lekcji. Na początek zacznijmy od tego, że pentatonika molowa to jest po prostu jedna ze skal. Skal, tak samo jak mamy skalę molową, skalę durową, czyli jońską, eolską, miksolidyjską i przeróżne inne skale właśnie. Tak samo mamy pentatonikę molową, czyli skalę pentatoniczną molową. Czym jest skala? No skala to jest schemat odległości między kolejnymi dźwiękami. W przypadku właśnie wspomnianej pentatoniki molowej, którą tutaj omawiamy, schemat jest następujący. Tercja mała, tercja mała, czyli odległość trzech półtonów. Półtony to są inaczej progi na gitarze. Czyli mam tercję małą, sekundę wielką. Sekunda wielka to jest odległość dwóch półtonów, czyli dwóch progów na gitarze. Następnie znowu sekunda wielka, tercja mała i na koniec sekunda wielka. Być może jeszcze Ci to dużo nie mówi, ale już to przenosimy na gryf gitary. Zacznijmy od dowolnego dźwięku, ten schemat, na przykład od dźwięku G na progu trzecim struny szóstej. I teraz od tego dźwięku musimy grać według podanego przeze mnie przed chwilą schematu i wtedy uzyskamy właśnie pentatonikę molową, zaczynając od dźwięku G, czyli pentatonikę G-moll. No więc zacznijmy od pierwszego interwału, którym, jak wspomniałem, była tercja mała, czyli trzy półtony na gitarze. Raz, dwa, trzy. Czyli lądujemy tutaj na progu szóstym. Teraz od tego dźwięku idziemy kolejny interwał, którym, tak jak wspomniałem, była sekunda wielka, dwa półtony, czyli raz, dwa. Lądujemy na progu ósmym, czyli do tej pory mamy tutaj dźwięk G na trzecim progu, następnie próg szósty, próg ósmy. Dalej, tak jak wspomniałem, jest kolejnym, kolejną odległością jest znowu sekunda wielka, czyli lądujemy raz, dwa na dziesiątym progu. Następnie kolejna odległość to jest znowu tercja mała, czyli w tym przypadku um, od progu dziesiątego e, trzy progi wyżej, czyli raz, dwa, trzy, lądujemy na progu trzynastym. No i ostatnia odległość to była sekunda wielka, czyli jak już wiesz, dwa progi, raz, dwa, lądujemy na progu piętnastym. Czyli podsumowując to, co zagraliśmy, to tutaj, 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 tutaj i tutaj.
Czyli uzyskaliśmy jakieś dźwięki i właśnie te dźwięki ułożone w tej kolejności stanowią pentatonikę molową. Zaczęliśmy od dźwięku G, czyli jest to pentatonika G-moll. To, do czego Cię zachęcam, zanim przejdziemy dalej, to żebyś spróbował zbudować jakąś inną pentatonikę molową. Inną, czyli od innego dźwięku mam na myśli. Na przykład możesz sobie zacząć od, powiedzmy, dźwięku A, albo od dźwięku F, albo tak naprawdę dowolnego innego dźwięku i grając według tego schematu spróbować samemu e, znaleźć dźwięki tej pentatoniki e, i zaraz pokażę Ci, co możemy dalej z tym zrobić. Mamy już tą skalę na jednej strunie, no ale oczywiście nie jest to zbyt efektywny sposób grania, jeśli chcemy dość szybko grać, no bo musimy wtedy przeskakiwać wzdłuż gryfu ręką. Zazwyczaj schematów skali uczymy się w poprzek, a nie wzdłuż gryfu. No i jak możemy taki schemat uzyskać? Otóż musimy zagrać dokładnie te same dźwięki, które mieliśmy przed chwilą, tylko przełożyć je w bardziej wygodny układ dla ręki. Czyli jak mamy pierwsze dwa dźwięki, one akurat będą tutaj wygodnie, bez przestawiania ręki, czyli bez zmieniania tak zwanej pozycji. Mówimy o pozycji, kiedy przesuwamy rękę w górę lub w dół gryfu, czy zmieniamy pozycję. Teraz gramy, powiedzielibyśmy, w e, trzeciej pozycji, bo palec wskazujący tutaj jest przy e, właśnie trzecim progu. No i gramy tutaj właśnie ten próg oraz próg szósty. No i teraz, żeby zagrać kolejny dźwięk, jak pamiętasz, szliśmy sekundę wielką w górę, czyli dwa progi w górę, czyli lądowaliśmy tutaj na progu e, ósmym. No jest to niewygodne, bo jak wspomniałem, musimy zmienić pozycję. Musimy przesunąć rękę w górę gryfu, co oczywiście nie jest zbyt um, efektywne, jeśli byśmy chcieli w miarę szybko to grać. Więc to, co możemy zrobić, to ten sam dźwięk, to jest dźwięk C, jest to ósmy próg struny szóstej, znaleźć na strunie trzeciej, żeby było tutaj, na strunie, przepraszam, piątej, czyli leżącej jeden niżej. No i okazuje się, że mamy tutaj na trzecim progu właśnie dźwięk C. No i teraz jest to dużo bardziej wygodne do zagrania, niż gdybyśmy tutaj musieli przeskoczyć. No i robimy to samo z kolejnymi dźwiękami. Kolejny dźwięk to był tutaj dźwięk D. Nie będę pokazywał ponownie, skąd wiemy, że akurat ten dźwięk, no bo to omawiałem przed chwilą, możesz sobie cofnąć nagranie, jeśli nie pamiętasz. Ważne jest, że mamy ten dźwięk D i możemy go zagrać tutaj na piątym progu struny piątej. No i kolejny dźwięk, to jeśli pamiętasz, to był dźwięk F. I ten dźwięk F, oczywiście zamiast grać tutaj, już tu widzę, wychodzę poza kamerę, ale mieliśmy na trzynastym progu, możemy zagrać na progu trzecim struny czwartej. Więc mamy, jak widzisz, wszystko jest pięknie ułożone w jednym miejscu na gryfie, w jednej pozycji i możemy to dość sprawnie dzięki temu grać. No i ostatni dźwięk to był dźwięk na progu piętnastym struny szóstej, czyli dźwięk ponownie G, czyli wróciliśmy od dźwięku G do dźwięku G, który możemy zagrać zamiast przeskakiwać tutaj na próg piętnasty, możemy na piątym progu struny czwartej. I w ten sam sposób możemy dalej te same dźwięki przekładać, będąc ciągle w tej pozycji, żeby przez całą szerokość gryfu móc to zagrać. Te same dźwięki w kółko, mamy coś takiego. To jest jedna tak zwana oktawa, jeden przebieg skali, no i powtarzamy znowu te same dźwięki.
No i mogliśmy dalej grać. No ale znowu musielibyśmy wykroczyć poza tę pierwsze, tą trzecią pozycję, więc zagramy tylko to, co w, w ramach tej trzeciej pozycji się mieści. No jak pewnie kojarzysz, to jest właśnie ten znany, e, lubiany przez gitarzystów schemat pentatoniki molowej, który być może znasz. Ale to, co jest ważne, to jest, że tak samo możemy, jak przełożyliśmy tutaj w tym miejscu na gryfie, możemy w dowolnym innym miejscu na gryfie e, ten sam schemat odległości zagrać i uzyskamy tą samą skalę, no ale zagraną w innym miejscu i to właśnie teraz pokażę. Przed chwilą budowaliśmy tę skalę tutaj w okolicach trzeciego progu, bo zaczynaliśmy od dźwięku G na strunie szóstej właśnie od trzeciego progu. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zacząć od innego miejsca na gryfie, w którym mamy dźwięk G. No bo na gryfie gitary mamy, to jest charakterystyczne dla gryfu gitary, że możemy dany dźwięk zagrać w wielu różnych miejscach. Możemy na przykład dźwięk G zagrać choćby tutaj na progu dziesiątym struny piątej. No i oczywiście trzymamy się tego samego schematu odległości, który już podałem, czyli mamy tercję małą, sekundę wielką, sekundę wielką, tercję małą, sekundę wielką. Tylko zaczynamy w innym miejscu na gryfie gitary i gdybyśmy, już nie będę tego robił tak powoli jak przed chwilą, żeby tutaj nie przedłużać tego filmu, bo idea jest dokładnie ta sama jak przed chwilą, no tylko jak wspomniałem, zaczynamy w innym miejscu, od innego, od dźwięku G, ale leżącego w innym miejscu na gryfie. No i na tą, zgodnie z tą samą zasadą będziemy znajdowali te kolejne dźwięki. No i mamy dokładnie te same dźwięki, co mieliśmy tu, tylko zagrane, jak widzisz, w innym miejscu na gryfie. No i dzięki temu już możemy zagrać, gdybyśmy załóżmy włączyli sobie jakiś podkład, do którego pasuje ta pentatonika G-moll, bylibyśmy w stanie grać jakieś frazy, solówkę i przeskakiwać między tymi dwoma miejscami. I to da nam już jakąś swobodę w graniu solówek. I oczywiście możemy zrobić to samo w innych miejscach na gryfie. Wtedy zagramy na przykład od tego dźwięku G, tutaj, tutaj i tak dalej. I jeśli będziemy znali um, to w różnym miejscu na gryfie, będziemy tak naprawdę mieli cały gryf widzieli jako pentatonikę G-moll, czy też jeśli używamy jakiejś innej tonacji, jesteśmy w innej tonacji, no to jako inną pentatonikę. Po prostu będziemy widzieli cały gryf gitary, można powiedzieć taki jeden wielki schemat pentatoniki. I wtedy ta pentatonika nie będzie tylko jednym malutkim schematem w jednym miejscu na gryfie, tylko na całym gryfie będziemy tę pentatonikę widzieli i pomyśl, ile to da swobody i możliwości do twojej improwizacji i twoich solówek. Dobra wiadomość jest taka, że w praktyce wystarczy opanować Pięć schematów pentatoniki, czy tak naprawdę dowolnej innej skali, bo wszystko to, co mówiłem tutaj o pentatonice, odnosi się dokładnie tak samo do innych skal. Jeśli nauczymy się tylko pięciu schematów, to będziemy w stanie, tak jak wspomniałem, zagrać daną skalę, w tym przypadku pentatonikę, na całym gryfie gitary. Te pięć schematów czasem jest nazywane pięcioma superpozycjami, nie będziemy tutaj się spierali, czy to właściwa nazwa, czy nie, to jest drugorzędna kwestia. Ważne jest, żeby poznać te schematy, nauczyć się ich i umieć swobodnie między nimi przeskakiwać. Jeśli nie znasz tych schematów, to przygotowałem bezpłatny poradnik właśnie z pięcioma superpozycjami, czy pięcioma schematami, jak chcesz, jakkolwiek chcesz nazywać. Ten schemat jest, czy link do, do tego poradnika jest w opisie poniżej, jest to bezpłatny poradnik, więc jeśli tylko jeszcze nie znasz tych schematów, to bardzo, bardzo zachęcam, żebyś po niego sięgnął, tym bardziej, że jak mówię, jest bezpłatny. Ja się nazywam Szymon Zajfert z kwadrans dla gitary kropka p l. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był przydatny. Jeśli tak, będę wdzięczny, jeśli dasz kciuka w górę. Skomentuj także poniżej. Myślę, że część z Was oglądających zna już te schematy, więc możecie też napisać wasze, wasze zdanie czy wasze doświadczenie z używania ich. A no jeśli nie znacie albo macie jakieś pytania, także napiszcie poniżej, albo po prostu napiszcie coś dla zwiększenia zasięgu filmów, będę bardzo wdzięczny. No i subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych materiałach, które się tutaj pojawiają. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w kolejnych lekcjach i za momencik gdzieś tutaj jeszcze na ekranie pojawi się link do tego bezpłatnego poradnika z pięcioma superpozycjami pentatoniki.